Ostatnio poruszyłam temat y, wizyt u ginekologa, y, które są nieodłącznym elementem starań o dziecko. Y, I obiecałam Wam o tym, że wspomnę również o mm, męskiej części y, tego problemu, jakim jest niepłodność, i o y, problemach i badaniach, y, które dotyczą właśnie panów. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co mam Wam na ten temat do powiedzenia, zostańcie ze mną y, i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Diagnostyka mężczyzn jest troszeczkę prostsza niż diagnostyka kobiet. Dlatego wielu specjalistów uważa, że to właśnie od zbadania nasienia powinno się zaczynać diagnostyka niepłodności. I ma to sens, dlatego że u kobiet tych przeciwności, jak widać po <laughs> moim przypadku, jeżeli nie znacie tego przypadku, to Was odsyłam do opisu filmu i tam znajdziecie wszystkie moje kombo przypadłości niepłodnościowe. I zdiagnozowanie tego, słuchajcie, trwało praktycznie pięć lat, więc sami rozumiecie, że to troszeczkę więcej zajmuje. A badanie mężczyzn jakby jest w stanie wykryć nieprawidłowości od razu, jeżeli coś tam się dzieje nie tak. Dlatego no jest to po prostu logiczne, że jeżeli coś możemy wykryć i wyeliminować przyczynę od razu, to, to warto od tego zacząć. Więc wielu specjalistów właśnie tak zaleca parom, aby badanie nasienia wykonać jako pierwsze. Ja w filmie o wizytach u ginekologa wspomniałam o tym, że jest różnica między badaniami ginekologicznymi a badaniami nasienia. No i, że tak powiem, badania ginekologiczne bywają bolesne, a badania nasienia to przyjemność. No, to było troszeczkę jakby, to był skrót myślowy i troszeczkę zbyt duże uproszczenie, ponieważ ja sobie zdaję sprawę z tego, że o ile nie jest to fizyczny ból, tak jak my potrafimy odczuwać podczas badania ginekologicznego, to psychicznie jest to również bardzo trudne, ponieważ po pierwsze no, jest to krępująca sprawa, a po drugie sama świadomość tego, że badamy nasienie i to może w cudzysłowie oczywiście podważyć naszą męskość, jeżeli wyniki wyjdą złe, to może wpływać bardzo negatywnie na uczucia i emocje panów.
Ale sam w sobie proces badania no, bolesny nie jest. O to mi chodziło, więc tutaj sprostowanie chciałam od razu zrobić. I teraz tak, drodzy panowie, jeżeli wyjdą Wam jakiekolwiek nieprawidłowości w nasieniu, to też nie ma, nie jest wyrok, ponieważ jeżeli tylko nie jest to wynik typu zero plemników w ogóle, to wiele rzeczy można, wiele parametrów można podciągnąć, poprawić i wiąże się to na przykład z przyjmowaniem suplementów odpowiednich bądź zmianą trybu życia, ponieważ yy, ja jestem, jak wiecie, wrogiem w ogóle obwiniania siebie czy kogokolwiek o niepłodność, ale panowie bardzo często, jeżeli ten wynik wychodzi poniżej normy, to uderza w ich męskość, to uderza w ich y, poczucie własnej wartości, a no jest to troszeczkę y, no nie, niepotrzebne, ponieważ y, o ile na przykład y, sami y, do tego nie dążycie, na przykład nadużywając alkohol, paląc papierosy, zażywając jakieś inne używki, y, jedząc y, niezdrowo, typu fast food, zbyt tłusto, y, jesteście bardzo otyli, macie nadwagę. To są czynniki, które wpływają na jakość nasienia i wtedy jakby no sami troszeczkę zapracowaliście na to, że to, te nasie-, to nasienie jest gorszej jakości, ale to też da się w jakiś sposób odwrócić, ponieważ pamiętajcie, spermatogeneza, czyli ten cały proces tworzenia plemników, trwa trzy miesiące. I na przykład, jeżeli okaże się, że wasze, mm, ruchliwość waszych plemników jest obniżona, a w ciągu tych trzech miesięcy mieliście infekcję, wysoką gorączkę, bądź na przykład było lato, byliście y, cały czas w ekspozycji na słońcu, nosiliście mm, sztuczną bieliznę, macie pracę siedzącą, czy w warunkach y, trudnych i, i niezdrowych, to wszystko wpływa na to nasienie. Dlatego są takie y, czynniki, które eliminując y, mogą pomóc Wam w poprawie jakości nasienia, dlatego to nie jest wyrok, pamiętajcie. Jeżeli wychodzą Wam jakiekolwiek nieprawidłowości, no oczywiście warto się skonsultować z andrologiem, nie, nie bójcie się tego. On może skierować Was na mm, rozszerzone badania. I teraz tak, po pierwsze, ja zalecam, yy, zalecam, fu, to jest złe słowo, ja nic nie zalecam. Ja jakby, jeżeli ktokolwiek mnie pyta o radę, jeżeli w ogóle mogę takich udzielać, a nie czuję się trochę na siłach, ale jak już ktoś pyta, to mm, z mojego punktu widzenia lepiej jest wykonać od razu rozszerzone badanie, czyli y, ogólne badanie nasienia typu ruchliwość plemników, y, żywotność plemników, y, ich morfologię, czyli ilość plemników prawidłowej budowie, ilość plemników o nieprawidłowej budowie, y, lepkość, y, Aglutynacja, czyli właśnie to takie mm, zlepianie się plemników w większe jakby ym, kulki i, i co, co utrudnia ich prze, przemieszczanie się, y, P H, y, ilość leukocytów, ilość bakterii i tak dalej. To jest podstawowe badanie i warto je rozszerzyć o posiew, czyli o taki wymaz, obecność właśnie bakterii. Jakich bakterii? Ponieważ jeżeli wyjdzie na to, że na przykład macie obniżoną ruchliwość, jakieś bakterie się znajdują, ale nie wiadomo jakie, czy tam leukocyty, czy jakikolwiek jest jakaś infekcja, ona wpływa właśnie na to wszystko. I wtedy musieli, będziecie musieli wykonać jeszcze raz badanie, a po to sobie jakby mnożyć y, te wszystkie y, nieprzyjemne, negatywne emocje. Lepiej to zbadać po prostu za jednym zamachem. Jeżeli wyjdzie coś nieprawidłowego, pan, y, pani androlog y, mogą skierować na dodatkowe badania, czyli na przykład U S G jąder, biopsję jąder i tak dalej. No to już jakby zakrawa o troszeczkę wyższy level i to już rzeczywiście może być nieprzyjemne i może być bolesne i może być troszeczkę takie, wiecie, no jak ktoś majstruje Wam przy narządach yy, niekoniecznie powołany do tego z racji emocji, uczuć, no to jest to sprawa mało przyjemna. Yy, ale to też da się leczyć, więc to też nie jest jakby wyrok. Żylaki, yy, które występują w narządach rodnych, bardzo y, obniżają płodność i również mogą wpływać na zaburzenia erekcji. Dlatego y, tutaj y, warto zaufać y, dobremu lekarzowi, który to w jakikolwiek sposób będzie diagnozował i będzie chciał leczyć. To też się leczy. Dlatego mówię, jeżeli nie jest diagnoza zupełnie <laughs> zero plemników, nie załamujmy się, bo to w jakiś tam sposób da się podciągnąć. Owszem, znajdą się panowie, którzy pomimo zdrowego trybu życia, suplementacji i yy, tak dalej, w dalszym ciągu mają kiepskie parametry tego nasienia. To również można w jakikolwiek y, sposób inny diagnozować. Ja lekarzem nie jestem, ale z tego co wiem, na to też mogą mieć wpływ hormony. Y, I te, wtedy też się zaleca panom zbadanie hormonów żeńskich, męskich. Jeżeli ta równowaga jest zaburzona, y, to trzeba szukać dalej. Mogą być to również zmiany na przykład wydzielania hormonów y, przysadki mózgowej. Y, To już są naprawdę wyższe szkoły, to jest wyższa szkoła jazdy, nie będziemy się w to <laughs> dzisiaj zagłębiać. Skupmy się na badaniu nasienia i ogólnie tej sfery. I teraz słuchajcie, jakie jest przygotowanie do badania? Yy, są dwa główne czynniki. Pierwsze, wstrzemięźliwość seksualna, drugie, ograniczenie używek, głównie alkoholu. Yy, po, po pierwsze, wstrzemięźliwość seksualna pomiędzy trzy a pięć dni. W niektóre laboratoria również yy, mają w ofercie siedem dni, więc jeżeli wytrzymacie siedem i oni sobie tak życzą, bardzo proszę. Ale to trzy pięć dni to jest taki standard. I warto też, jeżeli powtarzacie badania, bo tak jak mówię, spermatogeneza trwa trzy miesiące i y, często jest zalecana suplementacja po trzech miesiącach czy po pół roku jest powtórka z rozrywki, jeżeli chodzi o badanie. Wtedy warto jest Tą y, taką samą ilość y, wstrzemięź-, dni wstrzemięźliwości seksualnej zachować, wtedy jest po prostu łatwiej to porównać i wykonywać to w, w, takim, w tym samym laboratorium, bo te y, jakby wiadomo, że laboratorium od laboratorium się różni, są różne współczynniki, są różne oznaczenia, są różne zakresy referencyjne i żeby się nie przerazić, że nagle jest gorzej, okaże się, że jest lepiej, y, po co, po co się stresować, y, na zapas. Druga sprawa, y, wstrzemięźliwość od alkoholu. Powyżej trzech dni najlepiej zachować wstrzemięźliwość od jakichkolwiek używek, a alkoholu szczególnie. Dlatego to są takie dwa czynniki, które trzeba zachować przed zbadaniem się. Oczywiście na większość badań trzeba się umówić. Trzecia rzecz, o której chciałam powiedzieć. Sposób zbadania się. Oczywiście najpopularniejszy jest to słynny pokoik z gazetkami zwanymi również świerszczykami, z filmami dla dorosłych i tak dalej. No i pan, że tak powiem, musi załatwić sprawę do pojemniczka. Jest to sprawa dość krępująca, jest to sprawa dość e, kontrowersyjna u niektórych, e, w niektórych środowiskach, e, ponieważ e, masturbacja jest e, jakby zakazana przez światopogląd i religię. E, Więc tutaj ten drugi sposób, czyli oddanie nasienia do kubeczka w domu, również jakby kłóci się troszeczkę z tym, ale no, w warunkach domowych może być to bardziej komfortowe dla mężczyzn, którzy nie mają problemów światopoglądowych. I tutaj no, panowie, można to zrobić w domu, ale trzeba pamiętać, próbka musi być jak najszybciej dostarczona do laboratorium i powinna być jakby zachowana ta temperatura ciała, więc nie można sobie zrobić swojego i w reklamówkę i heja, tylko najlepiej gdzieś za pazuchę schować pojemniczek i szybciutko pognać do laboratorium. Trzeci sposób jest to jakby taka, można nazwać innowacyjna metoda, bo od kilku lat dopiero nie każdy o tym wie i też może to zachęci panów do zbadania się. Można oddać próbkę do badania podczas stosunku, podczas współżycia z ukochaną kobietą. Tylko w tym celu trzeba zakupić specjalną prezerwatywę. I tutaj zaznaczam, to nie może być prezerwatywa, którą można kupić w sieciówce w opakowaniu trzy do dwunastu sztuk. To musi być specjalna prezerwatywa zakupiona w aptece bądź pozyskana w laboratorium, w którym będziemy się badać. I tutaj też trzeba zadzwonić do laboratorium, żeby się dowiedzieć, czy oni w ogóle taką metodę tolerują i preferują. Ale można oddać to nasienie podczas stosunku. Wtedy tak samo szybciutko za pazuchę do laboratorium, finito. I wydaje mi się, że ta metoda jest troszeczkę bardziej humanitarna dla panów. I wyobraźcie sobie, są takie badania, które świadczą o tym, że jakość nasienia oddawana podczas stosunku jest lepszej jakości niż podczas masturbacji w magicznym pokoiku ze świerszczykiem, ponieważ stres wpływa na jakość nasienia. Nie wiem, ile w tym prawdy, prawdopodobnie są jakieś badania, ja o tym słyszałam tylko i pozostaje nam w to wierzyć.
Więc panowie, jeżeli się krępujecie tej y, sytuacji, kiedy musicie wejść do pokoju, a nie daj Bóg jeszcze w kolejce siedzi kilku panów i oni dobrze wiedzą, co wy robicie, a nie daj Bóg jeszcze w kolejce siedzą pary i oni bardzo dobrze wiedzą, co wy tam robicie, to ma, macie prawo być w tym momencie zestresowani, skrępowani, bo to jest tak naprawdę intymna część yy, życia i niech każdy robi co chce, jak chce, gdzie chce i tak dalej, ale no nie każdy musi o tym wiedzieć od razu. I to jest jakiś tam poziom ekshibicjonizmu, ja sobie zdaję z, tym spra- z tego sprawę. I yy, tak jak mówię, yy, ja jestem przyzwyczajona do tego, że mm, chodzę do ginekologa bardzo często, czyli no, teraz rzadziej na Islandii, bo nie ma tutaj ginekologa, ale jak jestem w Polsce, zdarza mi się być kilka razy w tygodniu nawet. I dla mnie to po prostu jest jakby chleb powszedni. A dla panów te badania są krępujące i yy, naprawdę yy, no, sam fakt podejścia do badania może nie być przyjemny. Ja to rozumiem. Też nie, staram się nie naciskać na to, żeby na przykład mój mąż chodził na badania co pół roku, bo to teraz już nie ma jakby sensu. Przebadał się, kiedy miał się przebadać, wyszły badania mm, przyzwoite, dobre, więc w tym momencie poza łykaniem suplementów no nic więcej i tak by się nie dało zrobić, a jakby badanie się dla zasady, bo powinno się sprawdzać to co pół roku czy ileś tam. Wydaje mi się, że to teraz nie ma sensu, bo no nie dajmy się zatracić w tym, w tych wszystkich staraniach i wpędzić w kozi róg, bo no czerpimy jeszcze troszeczkę z tego przyjemności i nie chciałabym, żeby te starania całkowicie nam zbrzydły. Chociaż i tak nie jest lekko. Dlatego mam nadzieję, że wyjaśniłam troszeczkę Wam, na czym to polega. Wydaje mi się, że i tak ten temat jest już dość powszechny i znany. Kilka lat temu jeszcze jakby panowie bardziej się krępowali tym yy, i, i teraz jakby jest większa świadomość. Bardzo mnie to cieszy, bo pamiętajcie, że problem niepłodności dotyczy nas, a nie dotyczy mnie czy jego, ciebie i, i to jest najważniejsze. Żeby, żeby patrzeć na to jako para, a nie jako jednostka, że ja jestem winna, czy ty jesteś winny. To jest bardzo ważne. Wiem, że trudne, ale ważne. Dlatego jeżeli Wam się podobało, to zostawcie jakiś ślad po sobie. Pamiętajcie o kliknięciu, tutaj gdzieś się pojawi dinozaur niepłodności, to ja, żeby zasubskrybować kanał, wystarczy kliknąć. I mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej, bo widzę, że wolno, bo wolno, ale nas przybywa. I mam nadzieję, że nie zawiodłam Was tym razem. Do zobaczenia w następnym filmie.